Yeah, prędzej zabiję się, jak mam słuchać demonów. Pytam, co ty wiesz, chciałbym wrócić do domu. W głowie dzieje się źle, ale nie mówię nikomu. Dzięki niej byłem sam, teraz mówi do mnie pomóż. Yeah, prędzej zabiję się, jak mam słuchać demonów. Pytam, co ty wiesz, chciałbym wrócić do domu. W głowie dzieje się źle, ale nie mówię nikomu. Dzięki niej byłem sam, teraz mówi do mnie pomóż.
Ja wszystko będę robił to do zgonu. Parę szmat i parę demonów. Cały skład zwiedza pandemonium. Się wpierdala do jej głowy wirus. Nie kocha, daj mi parę minut. Dużo syfu, dużo narkotyków, dużo siana niepotrzebnych i wózów. Ja tyle jaram, że chyba potrzebne mi żelazne płuco. Yeah, znowu blackout, więc wspomnienia chyba raczej już nie wrócą. Yeah, pytam mała, czemu mam dwie twarze i się ze mną kłócą. Yeah, tyle zła zrobiłem, że sumienie gryzie mnie jak Cujo. W sumie to nie, ale mimo to siedzę na barze codziennie. Kiedy jestem w niej, to uwierzę, zabiorę cały tlen. Chodzę jak jebany cień, kiedy zarzucam znowu ex. Wiem, że ciągle niszczy się, to chyba w D N A. To wyżera mnie od środka, to wyżera mnie. Nie Boże, tu szczepionka, pomoże nie. Trzymam się z daleka od was, trzymam się. Się rozmazał znowu obraz. S T G, prędzej zabiję się, niż wjebę się w to drugi raz. Doktor, nie gadaj, tylko przypisuj mi to, co ty tam masz. Niech to mi kopie, przypisuj mi najmocniejszy staw. Na koniec pytanie, co tak, co tak zniszczyło nas? Co nas zniszczyło, a co nas zniszczyło? Znów robię reload, a znów robię reload. Co mnie zmieniło, a co cię zmieniło? Jebany wirus, a jebany wirus.
Yeah, prędzej zabiję się, jak mam słuchać demonów. Pytam, co ty wiesz, chciałbym wrócić do domu. W głowie dzieje się źle, ale nie mówię nikomu. Dzięki niej byłem sam, teraz mówi do mnie pomóż. Yeah, prędzej zabiję się, jak mam słuchać demonów. Pytam, co ty wiesz, chciałbym wrócić do domu. W głowie dzieje się źle, ale nie mówię nikomu. Dzięki niej byłem sam, teraz mówi do mnie pomóż.